Występują.
Okay, look.
Słuchaj. Wiem, że ten celibat to był mój pomysł, ale chyba dość się naczekaliśmy.
I know this whole abstinence thing was my idea, but I think we've waited long enough. Huh?
Maybe you're right. I mean, the whole point was to get to know each other better, and I think we have.
Racja. Chodziło przecież o to, żebyśmy się lepiej poznali.
Exactly.
Właśnie.
I mean, what more do we need to know?
Wiemy już wszystko, co trzeba.
Wait a minute. Wait a minute.
Zaczekaj.
We waited this long.
Czekaliśmy tak długo, że ten pierwszy raz powinien być naprawdę wyjątkowy.
We should make our first time special.
Let's make our second time really special.
Drugi będzie wyjątkowy, pierwszy będzie błyskawiczny.
Let's make our first time really sting.
No, I mean it.
Nie, naprawdę.
Let's go away this weekend.
Wyjedźmy na weekend w jakieś romantyczne miejsce.
Someplace really romantic. I promise it'll be worth the wait.
Obiecuję, że nie pożałujesz.
Okay.
Dobrze, będzie jak chcesz.
Okay, we'll do it your way. Just leave everything to me.
Tylko zostaw wszystko mnie.
Poor fools.
Biedacy. Nie wiedzą, co tracą.
They don't know what they're missing.
Morning, all.
Dzień dobry, Lowell. Dzień dobry, Roy.
Hey, Roy, good morning. Remember, kids, someone says good morning to you, always say good morning back, even if you could care less.
Pamiętajcie, dzieci, kiedy ktoś was pozdrawia, odpowiadajcie na pozdrowienie, nawet jeśli macie go gdzieś.
Lowell, what are you doing?
Lowell, co robisz?
Oh, you know, I'm recording my thoughts.
Utrwalam moje myśli.
I have one almost every day.
Codziennie jakieś przychodzą mi do głowy.
I'd have bet against it.
Ośmielę się wątpić.
Yeah, since my divorce, I don't get to see my kids very often.
Od rozwodu nieczęsto widuję moje dzieci, a nie chcę, żeby szły przez życie pozbawione ojcowskich rad.
I don't want them to miss out on any of my excellent fatherly advice. But, which reminds me,
Co mi przypomina, nie rozmawiajcie z obcymi, jeśli ich dobrze nie znacie.
never talk to strangers unless you know them really well.
Well, your children are very lucky, Joe.
Twoje dzieci muszą być szczęśliwe.
All my father ever told me was, you may not be strong, you may not be smart, but you sure are a hairy little monkey.
Jedyne, co mówił mi mój ojciec, to możesz nie być silny, możesz nie być mądry, ale za to jesteś kudłaty jak małpa.
Morning, Helen.
Cześć.
Wow, nice flowers.
No, they're not.
Ładne kwiaty.
It's Davis's way of saying he's not coming this weekend.
To wiadomość od Davisa, że nie przyjedzie w ten weekend.
Lynch again, huh?
Cały Lynch.
Better off without him.
Rzuć go. Nie lubisz go, bo nie chciał zainwestować w twoją linię, a teraz tego żałuje.
Joe, you just don't like him because he would invest in your business, but you've got to listen to me. He feels really bad about that.
He does?
Naprawdę? Tak.
Yes, he said, you know, with the new tax plan and all, he is going to wish he had a few more lousy investments to write off.
Mówi, że przydałaby mu się jakaś dziadowska inwestycja, by odpisać stratę od podatku. To może sobie pluć w brodę, bo w tym roku stracę więcej niż kiedykolwiek.
Well, he can eat his heart out, because I'm going to lose more money this year than I ever have.
Roy, look who's coming in through gate 1.
Roy, patrz, kto przyleciał.
Oh, wow. She's gorgeous.
Ona jest cudowna.
Oh, Roy, you've been drooling over that woman for months.
Od miesięcy wzdychasz do niej.
Are you ever going to talk to her?
Porozmawiaj z nią.
No, I wouldn't know what to say to a lady like that.
Nie wiedziałbym, co powiedzieć takiej damie.
But she's beautiful.
Jest piękna.
Who is she?
Her name's Barbara Falkaczewski.
Kto to? Barbara Falkaczewski.
She's been flying into the island on my airline for months.
Od miesięcy lata moją linią. Nie mogę tylko zdobyć się na odwagę, by do niej podejść.
I just haven't been able to get up the courage to talk to her.
Well, I think if you did, she would marry you in a second.
Gdybyś to zrobił, od razu wyszłaby za ciebie.
You think so?
Tak sądzisz?
Oh, yes, anything to get rid of that name, Farkashevsky.
Wszystko dobre, by pozbyć się takiego nazwiska.
Why don't you just talk to her?
Czemu z nią nie porozmawiasz?
What am I going to say?
I co bym miał powiedzieć?
Well, oh, I know.
Już wiem.
Here, make believe that Lowell is Barbara.
Wyobraź sobie, że Lowell jest Barbarą i nawiąż z nią rozmowę.
And let me hear what you'd say to her.
Lowell?
Lowell?
Yeah, yes, let me hear your best opening line.
Tak. Przedstaw swoją najlepszą kwestię.
Oh, will you stop that?
Przestań.
All right.
Dobra.
Now, here's the best one I got.
Oto najlepsze, co znam.
Baby, you got it all.
Skarbie, masz wszystko.
Face, boobs, and caboose.
Buźkę, cycki i kufer.
Mother was right.
Matka miała rację.
Men are.
Chłopy to świnie.
What? What was wrong with that?
Co w tym złego?
What?
Roy, you're just like an artichoke, one unsightly layer after another.
Jesteś jak karczoch. Jedna nieapetyczna warstwa po drugiej.
Well, what should I do?
To co mam zrobić? Do takiej damy potrzebne jest nowe podejście.
Well, with a lady like that, you'd need a whole new approach.
Yes, and perhaps a whole new look wouldn't hurt either.
Nowy wygląd też by nie zaszkodził.
Maybe we could do a, what do you call it, a makeover?
Może zrobilibyśmy małą przeróbkę?
Oh, well, in this case, more like a make-do.
W tym wypadku raczej podróbkę.
Yeah, right. Like I'd let you two anywhere near me.
Myślicie, że dam wam się do siebie zbliżyć?
I'm all yours. Strip me naked and start from scratch.
Rozbierzcie mnie do naga i lećcie po całości.
Well, let's hope that won't be necessary.
Miejmy nadzieję, że to nie będzie konieczne.
Let's start with the hair.
Zacznijmy od włosów. Co to za breja, którą nakładasz?
What is this goop you put on it now?
I don't put anything on it.
Niczego nie nakładam.
No, really.
Poważnie?
Really?
Poważnie.
Faye, we have much to do.
Fej, mamy mnóstwo roboty. Gdzie te czasy, kiedy to było moje biuro?
Remember the good old days when this used to be my office? Hold on. Will you just give me a minute, please?
Nie przeszkadzaj, właśnie wynajmuję domek w Connecticut dla mnie i dla Alex.
I'm trying to rent this really incredible cabin up in Connecticut for me and Alex. Oh, so does this signal the end of the celibacy kit?
Czy to oznacza koniec zabawy w celibat?
Well, let's put it this way. I've been carbo loading for 2 days.
Od 2 dni jestem jak bomba zegarowa.
Yeah, that sounds great. I'll take it.
W porządku, biorę.
How much?
Ile?
Maybe you don't understand.
Pani nie rozumie, przyjeżdżam z własną kobietą.
I'm bringing my own woman. No, that's okay.
W porządku, do zobaczenia wieczorem.
That's okay. Yes. All right, we'll see you there tonight. Ow! Okay. All I need from you now are the keys to the plane, and I'm out of here.
Daj mi kluczyki do samolotu i już mnie nie ma. Do mojego samolotu?
My plane? No, sorry, man. I got a charter flight first thing in the morning.
Nic z tego, mam rano czarter, klub wędkarski.
I'm a salmon fisherman, remember? Oh, no, wait. I don't want to hear about anybody spawning this weekend but me.
Chyba moje tarło jest ważniejsze.
Well, could you fly us there?
W takim razie zawieź nas tam i odbierz wracając z tego czarteru.
Pick us up tomorrow on the way back from your charter. Oh, come on. It's not like you got anything else going on in your crummy little life.
Przecież nie masz nic do roboty w swoim nędznym życiu.
Oh, good salesmanship.
Cóż za dar przekonywania.
Come through, move, get out of my way.
Z drogi!
Move, move, move. David's calling. It's 3 after hour.
Davis dzwonił, lecę do Nowego Jorku.
I'm going to New York to see him. Hey, Roy, get me on the last flight to LaGuardia.
Daj mi bilet, Roy. Nie ma wolnych miejsc.
No can do. It's booked.
Well, then I'll ride up front with the pilot.
Usiądę obok pilota.
Already sold that seat.
Też sprzedałem. Polecę w schowku na bagaż.
Fine, I'll ride down below in the pet carrier.
Believe me, I would love to oblige, but the FAA said I can't do that anymore.
Chciałbym ci pomóc, ale Urząd Lotnictwa ostatecznie mi tego zakazał.
Joe, you got a plane, you can take me.
Joe, ty masz samolot.
What's that long?
Dawaj go, lecimy.
Let's go, move it. Now, Joe, I know you don't like Davis.
Wiem, że nie lubisz Davisa, ale jeśli mnie nie zabierzesz, to zabiję cię, jak będziesz spał.
If you don't take me to New York, I'll kill you while you sleep.
Oh, gee, when you put it that way, it makes it so hard for me to say no way in hell.
Skoro tak stawiasz sprawę, to muszę odpowiedzieć za nic w świecie.
That's right, because if he's going to take anybody in my sweet, it's going to be me and Alex to Connecticut, because I am his brother, after all.
Właśnie, kochana, Joe zabierze mnie i Alex do Connecticut, bo jestem jego bratem, który odbił mu narzeczoną.
Oh, yeah, the brother who once stole his fiancée.
Oh, no, wait a second. Now, who's dating the guy who won't invest in his airline?
A ty chodzisz z typem, który nie zainwestował w jego firmę.
Well, who's his best friend?
Kto jest jego przyjacielem?
Oh, really?
A kto mu rozbił?
Well, who wrecked his car? Never mind.
Nieważne.
Brian, why are we fighting?
Nie kłóćmy się, przecież tu chodzi o Joey'ego.
You know, we can both have our way. This is Joe we're talking about.
Oboje mamy na niego swoje sposoby.
I mean, we've been getting our way with him for years. Let's do it.
Yeah, I'm sorry. I panicked.
Racja.
All right, let's do what we do best.
Do dzieła.
Joe. I
Jak ja tego nienawidzę.
really hate this.
Naprawdę.
Lowell, hey, your attention, please.
Lowell, hej, proszę o uwagę, przedstawiam nowego, ulepszonego Roya Bigginsa.
I now present the new and improved Roy Biggins.
W tym sezonie jest moda na romans, a na imię mu Roy.
This season, romance is in the air, and its name is Roy. A fashion must for any occasion is this navy pinstripe Italian suit, silk tie, and matching handkerchief.
Wymogiem jest granatowy, prążkowany włoski garnitur, jedwabny krawat i chusteczka.
The pants are pleated, the jacket is ventless.
Spodnie z mankietem, marynarka bez rozcięcia, boskość.
It's bold, it's beautiful, it's Biggins.
Brawura Biggins.
Oh, who am I kidding?
To bez sensu. Wyglądam jak idiota, co?
Do I look dumb or what?
A little.
Trochę, ale masz niezłe ciuchy.
But the clothes help.
No, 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 no. We're not done.
To jeszcze nie wszystko.
Do you remember your new opening line?
Pamiętasz swoją nową kwestię na wyjście, Lowell?
Okay, I love it, please.
What is this? Am I the only available woman on the island?
Czy ja jestem jedyną kobietą do wzięcia na wyspie?
All right, here goes.
Przepraszam za śmiałość, ale gdyby piękno było światłem słońca, biłby od pani blask na tysiące mil.
I don't mean to be forward, but if beauty were sunlight, you would shine from a million miles away.
Oh, goodness.
O Boże!
Never be ashamed of your feelings, even if they scare you.
Nie wstydźcie się uczuć, nawet jeśli budzą w was strach.
Oh, God, I feel like we're mom and dad taking the kids to the prom.
Jesteśmy jak rodzice odwożący dzieci na studniówkę.
Just give them a break, Joe.
Zostaw ich, są zakochani.
They're in love. And while you're at it, you know, you could be a little happier for me, too.
Mógłbyś się też cieszyć z mojego szczęścia.
I'm sorry, did I forget to express my glee?
Przepraszam, zapomniałem o przyjemnym uśmiechu?
You know, this landing strip is supposed to be right up here, but this fog, I don't know.
Pas powinien być przed nami, ale przy tej mgle, no to nie wiem.
Don't know what.
Yeah, just land the plane.
Czego nie wiesz? Ląduj.
Brian, look at this weather.
Popatrz na pogodę.
All right, if you can't set her down, then let me do
Jeśli się boisz, to ja wyląduję.
Well,
it, all right? No,
Lepiej ja.
maybe you should let me do it.
really, it's okay. I'm perfectly capable of landing a plane.
Znam ten samolot.
Yeah, but I have more experience flying in bad weather than you.
Mam doświadczenie w lataniu przy złej pogodzie.
Well, shut up, shut up. Would you both shut up?
Zamknijcie się.
I know how to land a plane.
Wiem, jak się ląduje.
Well, then land.
Więc ląduj. Nie daj sobie rozkazywać, rób co uważasz za słuszne.
Joe, don't you let them tell you what to do. You just do what you think is right,
Thank you.
I leć do Nowego Jorku.
which is obviously going to New York.
Land.
Ląduj. Nie daj im się wykorzystywać.
Joe, don't let them pressure you. You just do what you think is best.
Sam podejmij decyzję.
Helen, could you quit digging your nails into my thigh?
Możesz przestać wbijać mi paznokcie w udo?
Land.
Ląduj.
Look, there's an opening in the cover.
Tam jest przerwa w chmurach.
You can get through that, can't you?
Land.
Ląduj.
You want me to risk my life just so you two can have sex?
Mam ryzykować życie, żebyście wy mogli się ciupciać?
Well, when you put it that way, land.
Skoro pytasz, ląduj.
I was out of my mind to try that landing.
Musiałem upaść na głowę, żeby tu lądować.
Yeah, well, life's a gamble, then you die.
Takie jest życie.
See ya.
Cześć.
Yeah, see ya.
Did you believe how selfish those two are?
Co za egoiści. Nie gadaj, tylko leć do Nowego Jorku.
Yeah, they're off now. Quit yapping and get to New York. Thanks for starting the fire.
Dziękuję za rozpalenie ognia.
Oh, it was my pleasure.
Nie ma za co.
Here, I'll throw another log on.
Dorzucę jeszcze drewna.
Yeah. Oh, this is so wonderful.
Jak cudownie.
Be even more romantic if my butt wasn't numb.
Byłoby romantyczniej, gdyby mi tyłek nie zdrętwiał.
Let's see.
Gdzie by nam było jeszcze wygodniej?
Where else could we possibly be more comfortable?
Mine.
Chodź.
Get it? <laughs> You know, poets spend their lifetime trying to write about moments like this, and all I could think of to say is, yippee.
Poeci poświęcają całe życie, by uwiecznić takie chwile. A jedyne, co przychodzi mi do głowy, to hura.
Stay right there.
Nie ruszaj się.
Wild horses couldn't drag me away, although I'm game for almost anything.
Wołami by mnie nie odciągnięto, choć zgodzę się na każdy numer.
Very funny, Brian.
Bardzo śmieszne. Otwieraj.
Go away.
Idźcie sobie.
Was there someone at the door?
Ktoś pukał?
Yeah, it was just the gruff yet kindly caretaker asking if we had enough wood, and my God, we do.
Burkliwy, choć dobrotliwy dozorca pytał, czy starczy nam drewno. I na Boga starczy.
What are they doing here?
Co oni tam robią? Otwieraj do cholery.
Please open the damn door. Hey, look, it's Joe and Helen.
Patrz, to Joe i Helen.
Let's kill them.
Zabijmy ich.
Fog got worse. I couldn't take off.
Mgła uniemożliwiła start.
Yeah, you big chicken.
Tchórz, gdyby to był Chuck Yeager, dałby ci w twarz.
Chuck Yeager were here, he would slap your face.
Oh, it's fascinating, fascinating tale, but what the hell are you doing here?
Ciekawa bajeczka, ale co wy tu robicie? To jedyny dom w okolicy.
This is the only building around for miles.
Not true. There's a little town not 2 days' walk.
Nieprawda, jest wieś raptem o 2 dni drogi stąd.
Place is pretty nice.
Ładnie tu.
Hey, where's the damn phone?
Gdzie telefon?
I can call Davis and tell him I won't be there.
Zadzwonię do Davisa, że nie przyjadę. Nie ma telefonu, nie ma telewizora ani radia.
There is no phone or TV or radio. What are you talking about? Then what are you supposed to do here?
To co wy tu chcecie robić?
Now, what are you looking at? You think I want to be here?
Co się tak gapicie? Myślicie, że chce mi się tu sterczeć?
Oh, I know.
Wiem.
I'm being selfish.
Jestem egoistką.
No, no, you're not being selfish.
Nie jesteś.
We lovely evening planned, and they ruined it.
Zaplanowaliśmy cudowny wieczór, a oni nam go zepsuli.
And you can stop smiling.
A ty możesz przestać się uśmiechać.
No, actually, I can't.
Prawdę mówiąc, nie mogę.
As you so kindly pointed out, I had no plans this evening, but watching those of you who did is not without a certain entertainment value.
Ja nie miałem planów na wieczór, ale obserwowanie ludzi, którzy mieli, to niezła zabawa.
So, what do you want to do, huh?
To co robimy?
Hey, how about charades?
Może pantomimę?
No, no charades.
Nie.
First one to mime something dies.
Pierwszy, który to zrobi, zginie.
Oh, what? Come on. You don't like mimes?
Nie lubisz mimów?
I think they're pretty clever.
Są fajni.
Mimes are not clever.
Wcale nie.
They're white-faced, big-mouthed, glove-wearing little horrible jerks who live in imaginary boxes, and if I hear another word about it, I'm not going to be held responsible for my actions.
To paskudne żłoby o białych gębach i wielkich jadaczkach, żyjące w urojonych pudłach. Jeszcze jedno słowo o nich, a nie odpowiadam za siebie.
Ooh, we're scared.
Boimy się.
Try me.
Spróbuj. W cholerę.
My boss.
Well, I would, but I can't seem to get out of this box.
Chętnie, ale nie mogę wydostać się z pudła. Przestańcie.
You're right. You know, she's right.
Masz rację, ona ma rację. To może być bardzo miły wieczór.
You're absolutely right. There's no reason why this can't be a perfectly pleasant evening.
Tylko trzymaj jego hormony na smyczy.
Just keep a leash on Gland Boy.
Helen, maybe you ought to give the champagne a rest.
Helen, odstaw już może tego szampana.
Oh, what does it matter?
A co za różnica?
It's all going to be over as soon as Davis buys that chewing gum.
Wszystko się skończy, skoro tylko Davis kupi tę gumę do żucia.
Gum?
Gumę? Jeśli nie polecę do Nowego Jorku, Davis znudzi się czekaniem, pójdzie do kiosku po gumę do żucia i spotka tę piękną dziewczynę, kupującą Kosmopolitanę.
If I don't get to New York, Davis is going to get bored, and he's going to go down to the local newsstand to buy a pack of gum. And he's going to meet this beautiful girl there buying the latest issue of Cosmo, the slut.
Dziwka.
And they're going to fall in love and get married and have two kids and live in a little house with a white picket fence.
Zakochają się w sobie, wezmą ślub i będą mieli dzieci. I zamieszkają w małym domku z białym płotem. W moim domku.
My house. And I'm going to end up living in a shopping cart.
Ja będę bezdomna, a dzieciaki będą wołać: to ta stara wariatka Helen, która nie doleciała do Nowego Jorku.
And all the kids are going to point at me and say, oh, well, there's crazy old Helen. She never made it to New York.
Joey, where's your compassion?
Joe, gdzie twoje sumienie?
Take Helen to New York.
Zabierz Helen do Nowego Jorku.
You're right. Okay, all right, I will.
Masz rację, ale nie mogę dojść do drzwi.
I can't get to the door. It's too windy.
Straszny wiatr.
You are so dead. You my.
Zabiję cię.
Had it. I am out of here.
Mam dość, wychodzę.
Oh, okay. It's a great idea, okay?
Świetny pomysł. Zostawimy ich tutaj i pójdziemy na łono natury.
We'll leave them here. You and I will go in the woods and we'll get back to nature, right?
Zrozum wreszcie, że nasz romantyczny wieczór nie dojdzie do skutku.
Brian, when are you going to get it? Our romantic evening is not going to happen.
All right, well, I'm coming with you then.
Idę z tobą. Chcę się tylko przejść, nie musisz iść.
I'm just going for a walk. You don't need to come along.
I know I don't need to come along, but if something were to happen to you, I'd feel responsible.
Wiem, że nie muszę, ale gdyby coś ci się stało, czułbym się winny.
<laughs> Don't worry, I can take care of myself.
Nie bój się, umiem sobie radzić.
In the service, we had survival training.
W wojsku mieliśmy trening przeżycia.
They used to just drop us off in the middle of nowhere for days with nothing but a fish hook and a piece of twine.
Zrzucali nas w dziczy na parę dni tylko z haczykiem i żyłką.
And that's relevant because
A to jest istotne, bo...
I think it's pretty clear, Brian, she can always defend herself with a freshly caught trout.
To jasne, obroni się świeżo złowionym pstrągiem.
Oh, Joe, look!
Spójrz, Joe, nie mam linii życia.
I don't have a lifeline. Listen, I just want to go for a walk.
Idę tylko na spacer.
If I run into trouble, I can handle it.
Jeśli coś się stanie, poradzę sobie.
Of course you will.
Jeszcze jak. Co to miało znaczyć?
What's that supposed to mean?
Skip it.
Nieważne.
Skip it.
No, go ahead.
Słucham.
Okay.
Dobrze.
Why do you always have to be so tough all the time?
Dlaczego musisz być zawsze taka twarda?
Why can't you be more of a...
Czemu nie możesz być bardziej jaka?
A what?
Okay. A girl.
Kobieca.
Oh, Helen, pay attention. This is getting good.
Uważaj, robi się ciekawie.
Well, if I'm so masculine, why are you so hot to sleep with me?
Jeśli jestem taka męska, to czemu chcesz się ze mną przespać?
Oh, I wish we had some popcorn.
Przydałby się popcorn.
You're just so competitive.
Wszystko traktujesz ambicjonalnie.
I am not.
Oh, my God.
Nieprawda.
What about when we were on the plane?
A co było w samolocie?
I said, I can land. I can land.
Powiedziałem, że wyląduję, a ty nie, ja to zrobię lepiej.
You said, no, let me. I can land better. I mean, you're constantly one-upping me.
Dlaczego stale musisz mnie przebijać?
If I say planes, you say jets.
Ja mówię samoloty, ty odrzutowce.
If I say walk, you say run.
Ja chodzenie, a ty bieganie.
Say potatoes, she said.
Ty kartofle, ona wolę ryż.
No thanks, I'll just have the rice.
All right, listen, Alex, Alex, come on, please, please.
Alex, proszę cię.
We didn't come here to fight, okay?
Nie przyjechaliśmy tu po to, by się kłócić.
We're tense. Why don't we take that walk together and we'll find a place where we can.
Chodź na spacer i może znajdziemy miejsce, żeby... No wiesz...
Oh, wait a minute.
Zaraz.
That's right.
Faktycznie. Chcesz uprawiać seks, zapomniałam.
You want to have sex. I forgot.
Dobra, uprawiajmy seks.
Fine, let's have sex. Come on, big boy.
Chodź, mój miły, zrób ze mnie kobietę.
Make me a real woman. Make the earth move.
Niech ziemia się poruszy.
Ooh, baby, ooh, baby.
Nie ma lepszego od ciebie.
You're the best.
Yeah, that's great. Thank you. That's great.
Wspaniale, dziękuję ci.
Oh, could you pull over the car?
Czy mógłbyś zatrzymać samochód?
I think I'm going to be sick.
Chyba się wyżygam.
Hey, you know what?
Wiecie co?
We ought to book this place again for next year.
Musimy przyjechać tu za rok.
What flight is she on, right?
Którym rejsem leci?
19.
19.
She should be here any minute.
Będzie tu za chwilkę.
Now go sweep that beautiful woman off.
Teraz olśnij tę boginię.
Do you remember your new opening line?
Pamiętasz swoją nową kwestię? Tak.
I got it. I got it.
I don't mean to be forward, but if beauty were sunlight, you'd shine from a million miles away.
Przepraszam za śmiałość, ale gdyby piękno było światłem słońca, biłby od pani blask na tysiące mil.
That is really beautiful.
To naprawdę piękne.
Tell me more.
Proszę mówić dalej. Gdyby piękno było światłem słońca, biłby od pani blask na tysiące mil.
If beauty were sunlight, you would shine from a million miles away.
What?
Co?
If beauty were sunlight, you
Gdyby piękno było światłem słońca, biłby od pani
would be shining from a million.
blask na tysiące...
Ah, to hell with it.
Do cholery z tym.
Joey, where have you been?
Joe, gdzieś ty był?
The boys from the Sandwich Club have been calling all morning.
Wędkarze dzwonili przez cały ranek.
<laughs> That's kind of a long story, Faye.
To długa historia. Zaraz do nich zadzwonię.
I'll go call him right now.
Well, what happened to Helen?
A co z Helen? Davis dzwonił, że nie dotarła do Nowego Jorku.
Mr. Lynch called and said she never got to New York.
Była ze mną.
She was with me.
Oh, really?
Naprawdę?
Oh, Helen.
Helen, słyszałam o tobie i Joe'em.
I just heard about you and Joe.
Moje gratulacje.
Congratulations.
Za to, że go nie zabiłam?
For what, not killing him? I gotta go call David.
Muszę zadzwonić do Davisa.
Good morning, Alex.
Dzień dobry, Alex.
I guess there's no doubt that you had a nice evening.
Zgaduję, że ty miałaś miły wieczór.
Guess again.
Zgaduj dalej.
I give up.
Poddaję się.
Alex, come on.
Alex, daj spokój. Nie zniosę dłużej tej oziębłości.
I can't take the silent treatment anymore.
Powiedzieliśmy sobie wczoraj parę niemiłych rzeczy, a teraz jesteśmy zbyt dumni, by wykonać pierwszy ruch.
Look, I know we both said some rotten things to each other last night, and we're obviously both too proud to make the first move. So how about this?
Więc może oboje równocześnie powiemy:
What if at the same time we both say, I'm sorry?
przepraszam, dobrze?
Okay? Okay. 1, 2, 3.
Raz, dwa, trzy.
I'm sorry.
Przepraszam.
I accept.
Wybaczam.